Witam Was w kolejnym filmie. Jak widzicie, przyczepa Pawła wreszcie zapakowana na lawecie, jedzie do piaskowania i malowania. Udało skończyć się tą ramę. No już była dawno skończona, tylko czekałem na zabudowę górną, z którą było trochę przebojów, o których Wam za chwilę opowiem. Natomiast udało wszystko się zrobić. Zabudowa w końcu dojechała tak, jak powinna być zrobiona. Haki w końcu mogłem przyspawać na spokojnie już do ramy. No i przyczepa tak naprawdę zapakowana na lawecie. No i będzie jechała. Pokrótce, ten kto nie widział, opowiem szybko, co robiłem. A więc tak, totalna naprawa, czyli wszystko, co z pneumatyką wyrzucone, no, hydrauliki nie było, elektryka wyrzucona, wszystko nowe. Hamulce rozebrane, przejrzane, rozruszany tył, przód, nasmarowane, wymiana kalamitek w obrotnicy, dokręcenie śrub w obrotnicy, dorobienie koszy na tłoki, zamontowanie tłoków, wstawki z boku do ramy, żeby była bardziej solidna. Tu jakieś wstaweczki jeszcze dołożyłem na te wyginanie, bo to wszystko jest, kurczę, niestety ten, ojej, ceownik gięty na zimno, czyli zwykła prosta blacha. Ogólnie powspawywanie, powzmacnianie oryginału, no i wspawanie uszu na koniec. Do tego doszło wymiana 4 sworzni od resorów. Dwa poszły elegancko, dwa trzeba było wymienić razem z tulejami, z tego względu, że były tak zapieczone, musiałem to delikatnie podgrzać, no i niestety wyszły razem z tulejami, także tuleje też przyszły nowe. Przód dołożyłem ceownik, żeby zamknąć ramę. <clears throat> Z tyłu mówiłem Wam o ceowniku, niestety go nie dałem z tego względu, że ceownik, tutaj te dwa ceowniki myślę zrobią dokładną, dobrą robotę. Tu są dwie ceówki, które też obspawałem oryginalnie. No i jakbym tutaj wstawił ceownik, kolidowałby to się trochę z zaczepem, zaczepianie mógłby być problem i uznałem, że jednak tego nie będę robił. Dziury, otwory powiercone pod błotniki, uszy przyspawane, tak jak widać, tłoki zamontowane. Przyczepa właśnie dzisiaj jedzie do piaskowania, do malowania. Szara rama, białe felgi, prawdopodobnie felgi będą proszkowo. Jeszcze tylko zostanie mi ściągnąć te opony, dwie stare, założyć dwie nowe. No i przyjedzie. Także zostanie tylko i wyłącznie zrobić instalację, zamontować błotniki, wrzucić skrzynię. Ważna rzecz, jeszcze, o, muszę to jeszcze wywalić, bo zgubić gdzieś na trasie. Gumy jeszcze trzeba zamontować, jeżeli chodzi o między ramą dolną a górną. Tu przyjdą takie kwadratowe gumy. Jak ktoś te przyczepy ma, to na pewno wie, o co chodzi. Dodatkowo, co zrobiłem od siebie, co podpatrzyłem z naczepy, z tym, co robiłem, to pręt.
Widać go czy nie widać dziada? Widać go. Jest tam pręt, którym poprowadzę sobie instalację, poprzewiercane otwory. Tu też pręty, do czego będą przymocować sobie instalację. Przewiercony dodatkowy otwór na hydraulikę. Przyjdzie hydraulika niezależna do tyłu. Przejdę z tej strony, będzie lepiej widać. Jak mówiłem, o właśnie, o jeszcze w klamrę zahaczyłem. Jest pręt, gdzie sobie zepnę całą wiązkę instalacji pneumatyki. Powspawywałem takie właśnie, o, można powiedzieć blaszki, do których mocuje się takie ładne plastikowe obejmy do przewodu hydraulicznego. Idą 2, 2, 1 pod ramą, także będzie na te gniazdo dodatkowe. Pneumatyka przyjdzie już z węża, ale tego jak mają samochody ciężarowe, nie wiem jak się nazywa, ten taki PCV, czy co PCV chyba nie, zresztą no nie wiem, ten giętki w każdym razie, nie pamiętam tej nazwy. No i to by było na tyle, wreszcie on nas wyjeżdża. Zaraz Wam idę, pokażę zabudowę. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z finalizacji przyczepy sztywnej na wywrotkę. Robota zrobiona, tak naprawdę paka do włożenia, do zamontowania, LEDy z przodu, no i wsio, i odjazd. Odnośnie tak, przyczepy. Jak ktoś nie śledził, co to było robione? Podstawa to wiadomo było zrobienie sztywnej na wywrotkę. Wywrotka na dwa tłoki, kiper prawo-lewo. Z ramy został dołożony tak, ceownik z przodu na zamknięcie tej ramy, ceowniki tu wzmacniające, kosz zrobiony pod jeden tłok, zamknięcie ramy z płaskownika, żeby tu żadnych wstawek nie trzeba było robić. Wiadomo, uszy, prawo, lewo, no i kosz pod drugi tłok. Wszystkie spawy oryginalne poszlifowane, wszystkie spawy przespawane jeszcze raz, piony, nie piony, poziomy, bo to naprawdę, jak ja mówię, przyczepa zgrzewana, niespawana, tak jak tu czy tam, wszędzie wszystko porobione. Na ramie dodatkowo zamontowane 4 gumy, na których będzie siedziała rama górna, czyli paka. No i to, jeżeli chodzi o ramę, to jest wszystko. Dodatkowo wszystkie koła ściągnięte, wszystkie bębny ściągnięte, wszystkie hamulce przejrzane, rozruszane, przednia oś stała, tylnia tam w miarę chodziło, ale wszystko zostało rozruszane, dwie puszki WD-40 poszły. Także, że wszędzie było zajrzane. Dodatkowo resory też przejrzane, na szczęście wszystkie całe, wymienione wszystkie 4 sworznie. Tutaj w tym i po przekątnej jeszcze tuleja, bo niestety nie chciało pójść. Także jeszcze dodatkowo tuleja była do wymiany wraz ze sworzniem. Wszystko teraz nowe kalamitko i jest drożne.
Przyczepa była cała piaskowana, malowana podkładem, nawierzchniową farbą, całkiem to fajnie wyszło. Niektóre elementy były malowane proszkowo, tak jak na przykład jest szara, ale tutaj ten element jest czarny. Widać to? Widać. Także to było malowane proszkowo w piecu, sprężyna, co tu jeszcze? A, butla, pneumatyki, nowe gumy na butli, tak samo, bo też były już sparciałe. Uchwyt, kosz cały pod koło zapasowe był malowany proszkowo na czarno i uchwyty pod lampy, pod rejestrację też na czarno. A, no i jeszcze koła. Koła też były o, jakiś motor. Koła też były wypiaskowane, pomalowane proszkowo w piecu na biało. Nowe opony z przodu, nowe można powiedzieć, tam nie wiem, jeden sezon, dwa sezony z tyłu. Także to też jest komplet. Tutaj z tych trzech, co zostały opon, został wybrany najlepsza, można powiedzieć, opona założona na zapas. Zapas właśnie przyłożony. Tutaj plastik tak samo, polietylen, żeby się nie rysowało, skręcone ten zapas. No i już sobie to wszystko ładnie leży. Wszystkie nowe media, czyli elektryka, pneumatyka, hydraulika. Zaczniemy od pneumatyki. Pneumatyka, zasilanie od traktora na spirali, nowe siłowniki hamowania, przód i tył. Wszystko nowe zawory, rozdzielacze, filtry. Wszystko jest na polietylenie, na złączki już tylko wpinane, wsuwane. Także niczym już się nie bawiłem, żadnymi opaskami skręcanymi, przewodami gumowymi, tylko naprawdę to się składa jak klocki Lego. Nowy tłok do przodu, siłownik hamowania, nowy do tyłu, tak jak widać, wszystko ładnie porozruszane. Tutaj również przyszły nowe kalamitki, jest ostrość, jest. Nowe kalamitki przyszły na każde drążki po dwie sztuki. Wszystko jest przesmarowane, wszystko jest drożne i teraz można tylko o to zadbać i będzie to służyło lata. Dodatkowo jak jesteśmy przy kalamitkach, to oprócz stworzni resora, jak już mówiłem, dodatkowo jeszcze wszystkie nowe kalamitki na obrotnicy, wszystko przesmarowane, wszystko drożne i nowe kalamitki tak samo w zaczepie. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Ta ostrość to widzę, kurczę, mój telefon już wymaga chyba wymiany. Tak jest. Smar gdzieś tam wychodzi, także z prawej, lewej wymienione, wszystko przesmarowane, wszystko jest drożne. No i wiadomo, ta pneumatyka do siłowników oraz drugi przewód idzie do tyłu, media, druga przyczepa. Co fajnego, jak przerabiałem tą przyczepę tego tandema swojego, podpatrzyłem skronę, że się nie bawią i tam gdzieś jakichś uchwycików czy tam pierdół nie przyspawują, tylko idzie pręt od przodu do tyłu naczepy i wszystko jest upięte na pręcie. Tu sobie wstawiłem jeszcze pionowe pręty, żeby to lepiej wyglądało.
Natomiast do tego, do pneumatyki i elektryki, pręt po całości wspawany, wszystko na opaskach, ładnie poupinane i nam to nigdzie nie haczy, nie zwisa. Jest to, myślę, chyba najlepsza opcja, bo w tej przyczepie, co przerabiałem, też ten pręt miejscami później sobie powspawywałem. Tu gdzieś tam porozwiercałem takie otwory sobie techniczne, to albo choinką, albo wiertłem, żeby to ładnie też wszystko poprzechodziło. No ale jak ja mówię, ten pręt robi robotę, bo to jest, kurczę, komplet. Jeżeli chodzi o pneumatykę, myślę, że byłoby to chyba wszystko. Wczoraj zostało wszystko sprawdzone. Nie ma na szczęście nigdzie syczenia, wszystko działa. Elektryka. Elektryka, wiadomo, wtyczka. Tutaj jeszcze jest jeden kabelek do podłączenia do przednich obrysówek. To sobie zostawiłem. Co tutaj jeszcze? No i tak samo standardowo. Idzie wszystko do tyłu, też poupinane. Odnośnie elektryki mam dwa gniazda, dwie puszki zrobione. Niech złapię tylko tutaj ostrość, dwie puszki. Zasilanie, wiadomo, wyjście prawo, lewo jednej lampy, no i wyjście gniazdo, media, druga przyczepa oraz zasilanie obrysówek. Zrobiłem dwie puszki z tego względu, że już mi brakło trochę miejsca. Tak naprawdę na jedną. O, jest ostrość. Gniazdo jest. No i druga puszka jest zrobiona z tej strony. To nie patrzcie, bo to akurat wióry od wiercenia, ale to nie jest rdza, także nie wychodzi, <laughs> jak wiercimy pod poduszki. Druga puszka, no oczywiście, kurczę, nikt nie miał czarnego dławika, nie? Także jeden przyszedł szary, no już nic nie poradzę. Musiałbym w internecie to zamawiać, ale to już znowu ileś czasu stracił. Wszystko jest zaprasowywane. Już nie lutuję, tylko tulejki zaciskowe, zaciskarka, wszystko jest zaprasowane, ładnie podłączone, to chociaż wszystko pewnie trzyma. No jest wtedy pewność, że to będzie działało. Druga puszka, jak mówiłem, zasilanie, wyjście obrys prawy, obrys lewy, obrys prawy, no i wyjście do przodu na obrysówki z przodu. Lampy LEDowe wraz z obrysówkami. Bardzo fajnie się prezentują, szczególnie wieczorem. Jednak LED to LED, bardzo fajnie to wygląda. O, jeszcze cofnę to dwie. Obrysóweczki ładne, czerwone, pomarańczowe i kawałek białego z przodu. No i to z elektryki byłoby chyba na tyle. Co tu jeszcze mamy? A, hydraulikę. No hydraulika trochę nerwów kosztowała. A zaraz Wam powiem dlaczego. Na co zwrócić uwagę, jak będziecie przerabiać. Tak, hydraulika, dwa przewody. Przewód do wywrotu tej przyczepy oraz media, druga przyczepa. Zaznaczyłem opaskami, żeby się ktoś nie mylił. Druga przyczepa z opaskami.
Nie miało być żadnego rozdzielacza, tylko miały być dwa przewody puszczone. W ogóle co tak ciekawego, to poszło 16,5 metra przewodu hydraulicznego na te dwa obwody. Z tego względu, że właśnie wszystko jest tak poupinane konkretnie, no to tyle to powychodziło. No i tak, hydraulikę to akurat zastosowałem takie uchwyty. O, z tyłu Wam pokażę. Taki właśnie fajny uchwycik i ładnie to jest później też choinką rozwiercone, media druga przyczepa. No i tu poprowadzony przewód hydrauliczny. O, to zrobię tak, na uchwytach. Ładnie te otwory techniczne, które były, też wykorzystałem. I jakoś to wygląda, nic środkiem nie zwisa, nic tam nam nie będzie haczyło. Wiadomo, jeden przewód do drugiego tłoka, no a drugi przewód, jak mówiłem już wcześniej, do medii. Jeżeli chodzi o hydraulikę, no hydraulika to Wam powiem, że kupę nerwów przez tłoki. Co za cymbał wymyślił te tłoki, no to widać od razu, że to tylko za biurkiem, a zero pracy tak naprawdę od strony warsztatu. Musiałem przespawać zasilania. Zasilania w tłokach były na wprost. Też nie zwróciłem na to zbytnio uwagi, no bo myślałem, że ktoś jak sprzedaje nowe tłoki, no to co, no to chyba obliczone jest, że musi się w ramie mieścić. Zastosowałem tutaj ceowniki 120, tak jak rama, żeby tutaj już nic nie wspawywać żadnych wzmocnień. No i się okazało, że jakbym dał zasilanie na wprost jak było, no to przy wywrocie automatycznie by nam to ścięło. No to czemu na przykład nie zdali tego albo na przykład z 10 cm niżej, albo tutaj z boku, przecież by to nic nie przeszkadzało. Można było na przykład jeszcze no w tym momencie, to już teraz nie, bo pomalowana to szkoda, dać tutaj ceowniki i ten tłok obrócić wtedy, ale no to też dodatkowa robota, ceowniki też 4 sztuki wspawywać to też bez sensu, albo tutaj powycinać, no ale znowu kurczę, dać jakiś tam płaskownik albo kątownik, no a to znowu też dodatkowa robota, a mówię, no bez sensu. No i musiałem uciąć te oryginalne zasilania i wspawać kolanka. Dużo zabawy, bo sprawdzanie szczelności, to tamto, siamto, czy to będzie chodziło, tak, siaki, no masakra. Naprawdę, no ktoś, kto to wymyślił, to gratuluję. Także ta hydraulika mi tutaj właśnie trochę nerwów kosztowała. Z przodu, jak i z tyłu właśnie, z jednej, jak i z drugiej strony tak samo głupio zrobione. A tłoka też nie mogę niżej zaniżyć, z tego względu, że już jest chyba tam poniżej, tam paru centymetrów od gniazda. Jakbym zaniżył jeszcze ten tłok bardziej, by się okazało później, że gdzieś tam nam zabraknie, nie wiem, 10 centymetrów do pełnego wywrotu. 10 centymetrów to jest niby niedużo, ale na przekrzywieniu przyczepy to jest bardzo dużo. Także tak to wygląda. No. Co tutaj jeszcze? No, sprężyna dostała nową śrubę rzymską. Tak, pneumatyka była, hydraulika była, elektryka była. Co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć?
Tak, zostały jeszcze dołożone błotniki do tyłu. Błotniki ładne, plastikowe, uchwyt przykręcany, miał być spawany, ale jest przykręcany, może to i nawet lepiej. W razie jakiejś przygody można zawsze odkręcić, zdemontować, zamienić. Ręczny hamulec rozruszany, też się ładnie kręci. Wszystko także, że przesmarowane. Drugi błotniczek też. No i to tak na tyle. Także remont był, kurczę, porządny. Wszystko zostało od A do Z zrobione. Całość, nie wiem czy już mówiłem, bo to nagrywam drugi albo trzeci raz, bo kurczę, ostro coś mi ten telefon nie chciał złapać. Całość była właśnie wypiaskowana, wymalowana podkładem i nawierzchniową farbą. Wszystko właśnie felgi, to proszkowo, te elementy, co Wam pokazywałem. No i jest ten nasz jeszcze kiper, który będziemy za chwilę zakładać. W kiprze jedna rzecz, no to tak, te lampy obrysowe z przodu oraz muszę tu jeszcze dorobić, bo to też ktoś słabo pomyślał. Tutaj jest widać. Będę musiał wyfrezować kawałek. Jest, o Jezu. O, wyfrezować kawałek tutaj, żeby można było włożyć oryginalny bolec pod wywrot, bo w zestawie nie było. No nie wyobrażam sobie, żeby teraz się bawić z kluczami, jeżeli chciałoby się zmienić stronę wywracania. Także tutaj, no ale mam tą szlifierkę prostą, także to się moment ogarnia. Nie będzie problemu. O kiprze już też nagrywałem, to wrzucę szybciej później jeszcze. Tak, odnośnie przyczepy, no to mówię, będę kompletował jedno z drugim. Na koniec jeszcze gdzieś tam jakaś nagrywka odnośnie już kompletu, jak to będzie wyglądało wszystko. No i to na tyle. Jeżeli chodzi o jakieś koszty, podsumowanie, to dopiero będę robił. Myślę, że tak plus minus jest to koszt takiej przeróbki od A do Z, gdzie było wszystko rozebrane, wszystko żeby było drożne. No to połowa nowej przyczepy. Gdzieś tak myślę, że tyle trzeba liczyć. No ale z drugiej strony oprócz zaczepu, osi, resorów, no piast, mamy nową przyczepę, tak? No i rama została, no tak można powiedzieć, ta stara, ale też powzmacniana. Także jest nowa, no bo hydraulika, elektryka, pneumatyka, wszystkie gumy, wszystkie kalamitki, sworznie, pneumatyczne, wszystkie rzeczy, no wszystko razem z tłokami, wszystko przyszło nowe, łącznie z nową zabudową, także przyczepa, myślę, jak się będzie dbało o te smarowania, wszystkie, będzie służyła kolejne 30 lat, a może nawet i lepiej. No tak, z tego to byłoby na tyle. Gdzieś tam jakąś dogrywkę zrobię i złączę, jak już będzie kiper na pace.